Polska firma pokryła luksusowe SUVy diamentami. Apple po 10 latach przerwało pracę nad swoim samochodem. Renault z uchwytem na bagietki oraz koniec Hyundaiów N. O tym pogadamy sobie m.in. w dzisiejszym zbiorze najważniejszych informacji ze świata motoryzacji, więc moi drodzy, zapraszam serdecznie na nowego Motonewsa. A zaczynamy od wieści z chińskiego rynku motoryzacyjnego. Rynku, gdzie chiński gigant przemysłu samochodowego, marka BYD lub też BYD, gdyby na siłę chcieć wymawiać nazwę tej marki po polsku, zaprezentował oficjalną produkcyjną wersję swojego modelu Yangwang U9. Nie wiem, czy macie podobnie jak ja, że takie typowo azjatyckie słowa w stylu właśnie jakiegoś Qing Chang, Yangwang i tak dalej w nazwie samochodu nie do końca mnie przekonują, zwłaszcza jeżeli mówimy o samochodzie kosztującym 233 tysiące dolarów. Wiem, że kwota jak na chińskie auto może brzmieć przytłaczająco, ale mówimy tu o okolicach miliona złotych za auto, które osiągowo zbliżone jest do Rimaca Nevery kosztującego 10 razy tyle. Yangwang U9 generuje 1300 koni mechanicznych i 1680 Nm, dzięki czemu jest w stanie się rozpędzić do setki w 2,3 sekundy. Ale najciekawszym bajerem tego chińskiego samochodu chyba i tak jest jego funkcja Active Body Control, umożliwiająca zasadniczo takie bujanie się tym samochodem. Czyli coś podobnego do tej funkcji, którą posiadają nowe GLS-y. Inne modele marki BYD, oczywiście również elektryczne, zaczęły już zalewać Skandynawię i póki co właściciele tych samochodów je sobie chwalą. Czy są szanse więc, że europejski rynek w przyszłości zostanie zalany przez chińskie samochody elektryczne? Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach. Zadebiutowała w końcu oficjalna produkcyjna wersja nowego Renault 5, którego od pewnego czasu wprost nie mogłem się doczekać. No i powiedzcie mi, że to auto nie wygląda po prostu świetnie. Auto w przepiękny sposób nawiązuje do starego, dobrego Renault 5 produkowanego od 1971 roku, więc francuski producent zrobił dokładnie to, co dawno już zdążyło zrobić Mini ze swoim Cooperem czy Fiat z modelem 500. Czyli po prostu wskrzesili swoją legendę sprzed lat. Czy to auto jest tak samo rozpoznawalne? Nie wiem, ale wiem, moim zdaniem, że wygląda ono najlepiej spośród swojej konkurencji. Wnętrze tego samochodu zostało zaprojektowane fajnie, estetycznie, ze smakiem, elegancją i nutą nowoczesności, ale hitem jest jednak to, czyli uchwyt na bagietki.
Trochę głupie, trochę śmieszne, ale pewnie nawet i w jakiś tam sposób użyteczne, bo do takiego wiklinowego kosza można by też zapakować na przykład małą parasolkę. Auto na drogach pojawi się najpewniej dopiero w 2025 roku, więc chwilę jeszcze nam przyjdzie poczekać, by zobaczyć je na żywo. A nawiązując jeszcze do Renault. Podczas prezentacji tego modelu szef marki Renault, czyli Luca de Meo, apelował wręcz do wszystkich producentów samochodów, by jak tylko mogą i jak tylko szeroko potrafią, forsowali elektryfikację samochodów. De Meo twierdzi, że skoro rządy europejskie chcą elektryfikacji samochodów, to trzeba się temu najzwyczajniej w świecie podporządkować. No i wszystko spoko, tylko mam wrażenie, że aktualnie to zaczyna wyglądać tak, jakby to producentom samochodów zaczynało najbardziej zależeć na końcu sprzedaży samochodów spalinowych po 2035 roku, a nie jakimś organizacjom ekologicznym i tym bardziej nie klientom. I w zasadzie, jakby temu tematowi się przyjrzeć, to nie jest to dziwne z kilku powodów. Po pierwsze, samochody elektryczne są prostsze konstrukcyjnie niż spalinowe, więc ich produkcja wymaga zatrudnienia mniejszej ilości pracowników, co dla producenta oznacza mniejsze koszta stałe prowadzenia działalności. Po drugie, stare samochody elektryczne są zasadniczo bezwartościowe, bo nikt nie chce kupić starego, wyeksploatowanego auta elektrycznego, w którym do wymiany będzie kosztujący krocie pakiet baterii i co zasadniczo zabija rynek samochodów używanych, zmuszając tym samym kogoś, kto chce kupić takie auto, do pójścia do salonu i zostawienia tam pieniędzy za auto nowe. No i po trzecie, wielu producentów samochodów wydało już miliardy na elektryfikację swoich samochodów, więc oczywiste jest to, że te pieniądze chcieliby w jakiś sposób odzyskać. Tylko wiecie, jaki jest główny problem związany z tymi argumentami? Taki, że nie powinny one w żadnym stopniu interesować nas, czyli klientów. To producenci samochodów mają w tym momencie swego rodzaju problem, z którym próbują sobie poradzić, patrząc tylko i wyłącznie przez pryzmat pieniędzy. Na początku Motonewsa wspomniałem Wam o końcu produkcji Hyundaiów N. Miałem tutaj na myśli oczywiście modele i30N oraz i20N. Bo jeśli jeszcze nie wiecie, do gamy Hyundai'a niedawno dołączył w pełni elektryczny Hyundai Ioniq 5N, który oczywiście nadal będzie produkowany. Wycofane zostaną wspaniałe, spalinowe N-ki, które w momencie debiutu mocno zamieszały na rynku w segmencie hot hatchy. A powód takiej decyzji Hyundai'a jest oczywiście jeden. Hyundai mówi następująco. Produkcja modeli spalinowych N została wstrzymana na rynku europejskim od lutego zgodnie z naszym zobowiązaniem do oferowania naszym klientom gamy o zerowej emisji do 2035 roku. Jest to po prostu przykra informacja prowadząca przy okazji do dosyć absurdalnej sytuacji, bo w niedalekiej przyszłości modele i30N oraz i20N będą stawały się pierwszymi samochodami w historii tej marki, które być może będą zasługiwały na miano swego rodzaju klasyka.
Ford ma taką tradycję, że raz na jakiś czas przerabia Transita i robi z niego Forda Supervana. W 1972 roku pokazali pierwszą odsłonę tego samochodu, w 1984 roku drugą, w 1994 roku trzecią i kolejną czwartą dopiero w 2022. Oczywiście z Transitami te samochody mają zasadniczo wspólną tylko i wyłącznie nazwę i pojedyncze elementy karoserii. Trzy pierwsze generacje Forda Supervana miały silnik umiejscowiony centralnie, natomiast najnowsza czwarta generacja jest samochodem w pełni elektrycznym. I tego 1400-konnego Supervana Ford wziął na testy na australijskim torze Bathurst, gdzie auto okazało się być szybsze niż Mercedes AMG GT3 i przy okazji stało się najszybszym samochodem elektrycznym na tym właśnie torze. Jest to jedna wielka abstrakcja, ale ciekawostka uważam, że naprawdę fajna. Apple, czyli firma produkująca iPhony, iPady, iMaki, MacBooki, Apple Watche, AirPodsy i tak dalej. No, zakładam, że jakoś tam kojarzycie. Ta firma od 10 lat pracowała nad stworzeniem autonomicznego samochodu elektrycznego. Apple chciało zrobić oprogramowanie mniej więcej takie, jakie posiadają taksówki firmy Waymo jeżdżące po Stanach Zjednoczonych, ale jednocześnie chcieli stworzyć swój własny samochód. I nieoficjalnie mówiło się, że mieliby stworzyć coś, co miałoby konkurować z Teslą. Auto miało wejść do sprzedaży w 2026 roku, później była mowa o 2028 roku, a teraz wiemy, że 2000 osób pracujących od 10 lat nad projektem tego samochodu już nad nim nie będzie pracowało. Apple po prostu się poddało. Po pierwsze z uwagi na koszta i po drugie z uwagi na ekspansję Tesli na rynku samochodów elektrycznych, przez którą mają po prostu świadomość, że będzie bardzo ciężko się przebić. Podsumować to można chyba tylko i wyłącznie mówiąc, że mnóstwo kasy, która poszła na ten projekt, poszła w p***u.
Cały misterny plan też w
A teraz kilka słów na temat nadchodzących nowości na rynku. Przyłapany został na zdjęciach taki samochód koncepcyjny od Mercedesa, który najpewniej będzie następcą znanego AMG GT 4-Door'a. No i wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że będzie to auto w pełni elektryczne. Lamborghini planuje rozpoczęcie produkcji Huracana STJ. Ma to być najbardziej hardkorowa wersja Huracana w historii i przy okazji ostatnia wersja Huracana w historii, bo niestety, ale przepiękny dźwięk wolnosącej V10 już wkrótce przejdzie do historii i zostanie zastąpiony przez dźwięk zelektryfikowanej V8, która wyląduje w następcy tego modelu. Wiemy już, że dokładnie 5 marca zaprezentowany światu oficjalnie zostanie w pełni elektryczny Dodge Charger. Do tej pory widzieliśmy jakieś niewiele zdradzające zdjęcia tego samochodu. No i zdecydowanie nie jest to premiera, na którą czekam z ekscytacją, jako że musieliśmy pożegnać to.
I to na rzecz auta w pełni elektrycznego, ale w sumie jestem ciekaw, w jaki sposób Dodge spróbuje zrekompensować swoim klientom brak 8 cylindrów pod maską. A bardzo znana polska firma zajmująca się przeróbkami samochodów luksusowych, czyli firma Carlex Design, zaprezentowała kolekcję 7 samochodów pokrytych diamentami. Mówimy tu o Astonie Martinie DBX, Bentleyu Bentaydze, Ferrari Purosangue, Lamborghini Urusie, Mercedesie klasy G, Range Roverze oraz Rolls-Royce Cullinanie. Czyli mówimy tutaj o 7 absolutnie luksusowych SUV-ach, które wyjdą spod ręki Carlexa w 7 egzemplarzach, więc powstanie w sumie 49 takich właśnie samochodów. Będą to samochody, których powłoka lakiernicza będzie zawierała pył diamentowy, a białe złoto będzie pełniło funkcję dekoracyjną na niektórych elementach. Co więcej, nawet deska rozdzielcza czy skórzana tapicerka na fotelach będą pokryte pyłem diamentowym. Ta kolekcja samochodów inspirowana jest Himalajami, stąd też jasna kolorystyka w przypadku każdego z aut mająca nawiązywać do śniegu, no i pył diamentowy ma się mienić tak jak śnieg. Zastanawia mnie jednak jedno, czy błyszcząca diamentowa deska rozdzielcza nie będzie oślepiała kierowcy podczas jazdy pod słońce. Nie wiem, ale życzę wam, żebyście w życiu mierzyli się tylko i wyłącznie z tego typu problemami i dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, na razie.